Następny będzie strzelał Cristiano Ronaldo. Piłka w siatce! Ten rzut karny będzie za chwilę wykonywał Ibrahimowicz. Ależ wspaniale obronił!
Świetna postawa bramkarza.
Do strzału przygotowuje się Benzema. Ach, pięknie! Wyraźnie brakuje mu pewności siebie. Nie, nie ma gola! Brawa dla bramkarza!
Fantastycznie zareagował, obronił strzał z rzutu karnego. To nie, nie myli się w takich sytuacjach.
Skutecznie z jedenastu metrów. Ależ presja współczuje temu chłopakowi. Jeśli spudłuje, jego drużyna zejdzie z boiska pokonana. Bezbłędnie! Za chwilę mogą się rozstrzygnąć losy spotkania.
Pod warunkiem, że wykorzysta ten rzut karny.
Nie pomylił się, brawo, to już koniec!
Tym karnym dał im zwycięstwo.